Z Ewangelii według świętego Mateusza. Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Wszakże nie jak ja chcę, ale jak Ty. Jezus boi się cierpienia. Jezus nie pragnie cierpienia. Jezus szuka dróg, by uniknąć tego, co jest tak przerażające. Ale ma świadomość, że w jego życiu najmniej chodzi o to, czego on pragnie, a najbardziej o to, czego pragnie jego Ojciec. To jest bardzo poruszające i tak naprawdę w tym najbardziej objawia miłość do Ojca, bo miłość objawia się w zaufaniu. Ja wiem, że Ty chcesz dla mnie dobrze. Ja wiem, że nigdy mnie nie skrzywdzisz. Składam swoje życie w Twoje dłonie w pełnym zaufaniu i jestem pewien, że moje życie będzie w Twoich dłoniach uratowane. Takie zaufanie to jest coś, czego się możemy od Jezusa uczyć. Szczególnie dziś, w Niedzielę Palmową, gdy zaczyna się Jego męka, a On wie, że ta męka ma dla Ojca zbawczy sens i dlatego się na nią zgadza. Do zobaczenia jutro.